Witam. Na tym filmie pokażę, jak pracować w kilku zamocowaniach naraz na jednej maszynie. Ten detal mam już częściowo obrobiony. Tutaj wszystkie obróbki właściwie z jednej strony są już wykonane. Możemy zobaczyć na symulacji, jak to wygląda. Jest najpierw frezowanie, następnie obróbka konturu, później wiercenie, wiercenie i gwintowanie. No i teraz przydałoby się po tych obróbkach przejść na drugą stronę. Jeśli chcemy, to można zrobić to jeszcze na tej maszynie. Jest tutaj trochę miejsca, więc możemy ustawić tutaj drugie imadło. Jeśli tych sztuk do zrobienia jest dużo, no to kolejne zamocowanie po prostu możemy ustawić w następnym imadle. Drugie zamocowanie zaczynamy od utworzenia nowej części, a właściwie nowego przedmiotu obrabianego. Czyli wchodzimy sobie w część, wybieramy tutaj przedmiot obrabiany. No i tu klikamy sobie dwukrotnie w część 1. No i jako naszą część docelową znowu wybieramy tą samą bryłę, która przed chwilą była częścią docelową. Tutaj nic się nie zmieniło. Natomiast jako przygotówkę chciałbym wczytać już wcześniej obrobiony materiał. No tylko tutaj na razie wybiorę sobie OK. No i żeby wczytać wcześniej zapisaną przygotówkę, najpierw klikamy sobie na ostatnią operację. Najlepiej zrobić to tutaj w zakładce operacje. Klikamy sobie prawym przyciskiem myszy i wybieramy zapisz przygotówkę do pliku. Następnie wybieramy jakąś lokalizację, wpisujemy nazwę i wybieramy zapisz. Żeby możliwy był w ogóle zapis tej przygotówki, to po pierwsze musi być utworzona jakakolwiek operacja. Natomiast druga rzecz, to w operacji musi być zaznaczona opcja, która przelicza nam przygotówkę po tej operacji. Tutaj wtedy obok nazwy operacji jest taka ikonka. W samej operacji, w większości operacji tutaj z zakładki frezowanie jest to opcja z automatu wybrana na tak, jest tutaj to opcja zaktualizuj przygotówkę, natomiast w zakładce freeform obróbki wykańczające zazwyczaj mają tą opcję domyślnie wyłączoną. Teraz po zapisaniu przygotówki wchodzimy sobie znowu w część, klikamy na tą część 1 i tu wybieram przygotówkę z pliku. No i tam, gdzie wcześniej zapisałem tą przygotówkę, ją otwieram. No jak widać, ona dokładnie się tutaj wczytuje tak samo jak była wcześniej zapisana. Wybieram OK. No i teraz ten detal obrabiany przydałoby się umieścić na maszynie. Dlatego wchodzimy sobie w maszynę.
Jeśli mamy to samo imadło, całe właściwie imadło mogę sobie razem z częścią skopiować i wrzucić znowu na maszynę. Wybrać tutaj wklej. Teraz wypadałoby je przestawić. Przesunę powiedzmy o 200 mm w X-ie. Może nawet trochę więcej, 250. Wybieram OK. No i tutaj zamiast części pierwszej ja wybiorę jako przedmiot obrabiany 1, czyli tą moją część już częściowo obrobioną. Teraz oczywiście wypadałoby się ustawić nieco inaczej z tą moją częścią. Ja chcę, aby ta boczna ściana w tym momencie była skierowana w górę, więc ten element złapię sobie, więc ten element obrócimy sobie wokół osi Y o minus 90 stopni. Jeszcze podniosę go sobie tutaj w zecie. Możemy tutaj też posłużyć się wyrównaniami, czyli na przykład zaznaczyć tą spodnią ściankę i wyrównać ją z spodem imadła. No, wybieramy OK. No i jak wybiorę OK, imadło powinno się zamknąć. I detal jest już ustawiony. Natomiast trzeba koniecznie jeszcze przestawić mu bazę. Wracam sobie do tego naszego detalu. Tutaj najpierw ustalimy sobie nową płaszczyznę roboczą. Ta płaszczyzna robocza, można utworzyć ją na przykład z geometrii tej bocznej ścianki. Po zaznaczeniu widać, że płaszczyzna robocza jest już w tym miejscu. Ja ją sobie utworzę jako nową płaszczyznę, powiedzmy płaszczyzna 1. Natomiast oprócz tej płaszczyzny wypadałoby jeszcze utworzyć nową bazę. Ta baza będzie oczywiście na maszynie. Tutaj właściwie płaszczyzna robocza może być w tym miejscu, w niczym to nie przeszkadza. Natomiast zastanówmy się, gdzie ma być nasza baza. Ta baza może być na przykład na skrzyżowaniu tych trzech ścianek. Można by było tutaj wstawiać nawet jakiś dodatkowy punkt i chyba tak właśnie zrobimy. Czyli żeby było łatwiej, szybciej, to ja utworzę sobie tutaj model krawędziowy. Czyli jak kliknę, zaznaczę cały mój model, można kliknąć prawym przyciskiem myszy i wybrać tutaj kopiuj. Następnie wybrać tutaj typ przekształcenia, zmieniam na rozbij i wybieram model krawędziowy. Po wybraniu OK, wtedy w każdej krawędzi pojawia mi się odcinek, więc jak wygaszę sobie bryły, Tu w maskach, to będę widział taki model krawędziowy mojej bryły. No i w tym momencie mogę wstawić sobie punkt, czyli wchodzę w zakładkę geometria, wybieram punkt. No i mój punkt będzie na przecięciu tego odcinka oraz tego odcinka. No, punkt tutaj wskakuje. Tak jak mówię, płaszczyzna robocza, nie trzeba jej tutaj przestawiać do tego punktu, ona może zostać w tym miejscu, to nie ma żadnego dla nas znaczenia. Znacznie większe znaczenie będzie miało to w ustawieniach tutaj na maszynie. Czyli wchodzę sobie znowu w maszynę, tutaj przedmiot obrabiany 1 jest w tym drugim imadle i jest ta baza G55 i to ją należy tutaj przestawić. Czyli klikam sobie w bazę G55 dwukrotnie i wybieram tutaj przesunięcie części. Wybieram kursor myszy, wtedy przechodzę do widoku detalu, no i zaznaczam ten mój punkt. Widać, że teraz układ jest w odpowiednim miejscu. No jak wybiorę OK, to w tym momencie układ jest już prawidłowo ustawiony. No tutaj równie dobrym punktem mógłby być ten punkt z tej strony, ale już zostawimy ten. Nie ma to tak naprawdę większego znaczenia z mojej perspektywy, czy on będzie tu, czy on będzie tu. Teraz możemy przejść do tworzenia obróbek. No, na widoku detalu możemy sobie zrobić tutaj obróbkę. Ja sobie z powrotem włączę elementy bryłowe. Można zrobić tutaj planowanie góry dla tej ściany, no bo ona tylko częściowo jest tutaj obrobiona. Następnie zrobimy wiercenia tych dwóch otworów, zrobimy pogłębianie przy użyciu spiralowania i przejdziemy do trzeciego zamocowania. To trzecie zamocowanie to oczywiście będzie zupełnie odwrócona część i baza będzie gdzieś też tutaj w narożniku. Natomiast żeby tworzyć tutaj operacje, struktury dla tej drugiej części, no to trzeba na tą drugą część się przerzucić. Czyli nie tylko płaszczyzna robocza, ale też tutaj w strukturach trzeba dwukrotnie kliknąć na część 1. Wtedy ona jest wzięta w taką czerwoną ramkę i to wtedy do tej części 1 dorzucamy operacje i struktury. Więc w tym momencie mogę zaznaczyć sobie na przykład górną ściankę, wejść w zakładkę frezowanie, no i wybrać tutaj planowanie. Po wybraniu planowania, już tak naprawdę nieważne jakim narzędziem będę to robił, mogę sobie nawet wybrać ten frez ósemkę, z której ostatnio tam korzystałem.
Tutaj jedyne jeszcze co zmieni, no użyj poprzedniej przygotówki jest wybrany na tak, więc będzie brany pod uwagę naddatek materiału, który tutaj został po poprzednich operacjach. No i w tym momencie jak wybierzemy sobie OK, to program powinien utworzyć mi ścieżkę narzędzia dla tej bocznej części, no i będzie to także widoczne na symulacji. Widać, że ta operacja, zarówno ta struktura, jak i ta operacja wskakują tutaj do części 1. Widać też, że ścieżki są odpowiednio ustawione. No jak włączymy sobie symulację, to będzie widać, że pracujemy już na tej części drugiej i właściwie wszystko jest tutaj w porządku. Taka jedna rzecz, która się rzuciła od razu w oczy na tej symulacji, to to, że po tej operacji przeszliśmy do wiercenia. Natomiast nigdzie nie ustalaliśmy tutaj kolejności takiej, żeby ta operacja akurat była przed wierceniami. Więc ona wynika z tego, że program sam już automatycznie ustawia sobie te wszystkie operacje w taki sposób, to widać w zakładce program, w taki sposób to robi, aby możliwie jak najmniej razy zmieniać narzędzie, czyli najpierw mamy te obróbki kieszeniowania, konturowania, które były tutaj na pierwszej części, a później przechodzimy tym samym narzędziem na drugą część i tam robimy wszystkie obróbki, które da się zrobić na tej drugiej części, a dopiero później zmiana narzędzia i obróbki wiertarskie na znowu pierwszym zamocowaniu. Teraz, żeby zrobić trzecie zamocowanie, no to postępujemy analogicznie. Czyli co? Najpierw wchodzimy sobie w zakładkę ustawienia i wstawiamy nowy przedmiot obrabiany. To będzie przedmiot obrabiany 2. Jako część docelową zaznaczamy tą naszą część. Natomiast jako przygotówkę musimy oczywiście wczytać przygotówkę z pliku. Na przykład po tym planowaniu można sobie tą przygotówkę zapisać. Czyli tutaj w operację wchodzimy planowanie, prawy przycisk myszy, zapisz przygotówkę do pliku. Ja ją nazwę przygotówka 2. Wybieram zapisz. Widać, że tu już na liście struktur pojawiła mi się część 2, kolejna. Tak, nazwy oczywiście można sobie tutaj pozmieniać. Mam tutaj detal 1, część 1, część 2. Można było im nadać numerki 1, 2, 3. Natomiast do tej części drugiej oczywiście trzeba jeszcze wczytać przygotówkę, czyli wchodzimy sobie w część, wybieram tutaj tą moją część 2 w przedmiocie obrabianym 2 i wybieram przygotówkę z pliku, zaznaczam tą przygotówkę 2. No oprócz tego, że wczytaliśmy przygotówkę, no to trzeba jeszcze oczywiście ustawić to na maszynie, czyli wchodzimy sobie w maszynę, no i tutaj wstawiamy sobie trzecie imadło. Ja sobie skopiuję na przykład to, wkleję z powrotem na maszynę. Tutaj w przypadku tego trzeciego imadła damy sobie minus 250. Tak, ono będzie po tej stronie. Jako przedmiot obrabiany wchodzimy tutaj w przedmiot obrabiany i wybieramy sobie przedmiot obrabiany 2.
Widać, że on jest już splanowany. No i tutaj w Y nie obracamy się o 90 czy minus 90 stopni, tylko można po prostu wpisać sobie 180 i będziemy mieli już tą spodnią stronę. W Z oczywiście jesteśmy tutaj troszkę za wysoko. Można dać tutaj najpierw 0, zobaczyć, ile powinniśmy się tutaj opuścić. Zaznaczę jeszcze może tą ściankę i jedną ściankę imadła. Wybieram przyciąganie. No i oczywiście jeszcze w Z się odrobinę obniżymy. Czyli damy sobie na przykład minus 20. Tak, żeby złapać, no trochę przesadziłem, damy minus 15. No, tak, żeby złapać za ten element już częściowo obrobiony. No i żeby mieć możliwość obrobienia tego na dodatku. No i co? I zatwierdzamy. Nasze imadło powinno się zamknąć. Detal mamy już ustawiony, natomiast tak jak mówiłem, trzeba jeszcze się na nim odpowiednio zbazować. Żebyśmy pracowali w części numer 2, no to klikam na nią dwukrotnie, ona znowu jest w czerwonej ramce. No i trzeba tutaj wstawić sobie kolejną płaszczyznę roboczą, czyli tak samo jak wcześniej wybieram płaszczyznę roboczą z geometrii, ona pojawia mi się tutaj. Natomiast oprócz tej płaszczyzny wypadałoby jeszcze wstawić jakiś punkt, do którego chcemy się bazować. No i to może być na przykład narożnik, to może być środek części. Oczywiście środek części nawet by się pokrywał z tą płaszczyzną roboczą. Natomiast tak czy siak wypadałoby wstawić tutaj punkcik tak, żeby łatwo było go później zaznaczyć na modelu. Można wybrać sobie tutaj opcję, tak jak wcześniej, przecięcia i na przykład zaznaczenia dwóch tutaj skrajnych krawędzi. O, jeszcze raz. Tutaj wybierzemy sobie nie wyspę, a odcinek. Tutaj też odcinek. Punkt wskakuje na przecięciu. No ewentualnie można po prostu tutaj wybrać opcję zatrzask, czy tam kartezjański. Albo na przykład to może być środek tego otworu. W sumie od niego można było się tutaj bazować. No i jeśli mamy tutaj jakiś punkt już naszykowany, to w tym momencie wchodzimy sobie z powrotem w ustawienia, w maszynę. Ja sobie może jeszcze tylko zapiszę tą płaszczyznę roboczą jako płaszczyzna 2. Wchodzimy sobie tutaj w maszynę. No i przy przedmiocie obrabianym 2, tutaj przy bazie G56 wchodzimy w nią i zmieniamy przesunięcie części. Wybieramy sobie tutaj punkcik, na przykład na tym otworze. No i w tym momencie, jak wybierzemy OK, To już możemy tworzyć obróbki dla trzeciego detalu. Tak jak wcześniej można tutaj zaznaczyć sobie wszystkie ścianki zewnętrzne. Zrobimy sobie tutaj strukturę profil boczny. Do tego profilu bocznego wybieramy z zakładki frezowanie obróbkę konturowania. No i zobaczymy może na domyślnych parametrach, jak będzie wyglądała ta operacja. Ten kontur schodzi. Tutaj mógłby schodzić nieco głębiej. Zatem w zakładce sposób damy sobie tutaj na przykład 18, albo może nawet 20 mm. Głębokość całkowita. No 20 to może przesadziłem. Zmienię to na 19, bo 20 jest taką wartością na styk. Co prawda tutaj kolizji pewnie by nie było, ale damy sobie 19. Tak, żeby spokojnie móc się tutaj wyrobić. No i jak widać, ścieżki powstają na tym odpowiednim detalu, więc wszystko jest prawidłowo. Teraz jak wejdę sobie w symulację, to będzie widać, że detal jest tutaj odpowiednio obrobiony. No i znowu, tak jak wcześniej mówiłem, jak dochodzi operacja, która używa narzędzia, które było używane gdzieś tam w poprzednich elementach, no to ta operacja będzie wskakiwała akurat przy tym narzędziu. Stąd znowu program sobie poukładał te operacje narzędziami. Mamy planowanie tego drugiego zamocowania, no i konturowanie trzeciego zamocowania, dopiero później przechodzimy do wierceń. No i tak wygląda praca w trzech zamocowaniach. I to już właściwie wszystko, co chciałem pokazać na tym filmie. Dziękuję za uwagę.